Witam serdecznie, z tej strony Dominik Murach z Teatru Kingdom of Curvy Fork. Jest ze mną Krzysztof Gmiter, założyciel oraz reżyser Teatru 6 i pół. Wczoraj grali z nami spektakl na trzeciej goleniowskiej gali Oskara. Dzisiaj znajdujemy się w garderobie Teatrze Brama. W czasie trwania tego festiwalu jest dzisiaj drugi dzień. Teraz akurat są za nami tam koncerty, wcześniej były spektakle. Krzysiu wczoraj grał z nami, grał tutaj spektakl Wariacja na temat archiwum, tak? Tak można to nazwać.
Dokładnie tak.
Tak, gdyż tam z powodów zdrowotnych wynikły różne komplikacje. Jak ci się grało tak w ogóle, takie coś? Bo to chyba było dla ciebie chyba trochę coś nowego, nie? Taka improwizacja z dziewczynami.
No to była zupełna nowość. I dla mnie, i dla dziewczyn.
Mhm.
Normalnie ja w tym spektaklu w ogóle nie występuję. Z racji, że wyniknęła sytuacja taka, że połowa składu w ostatniej chwili nam odpadła z powodów zdrowotnych, wszedłem na scenę i postanowiliśmy, że będziemy improwizować.
Razem jakoś.
Tak, razem. Tutaj dziewczyny zaufały mi w pełni, powiedziały, będziemy robić to, co się będzie działo na scenie aktualnie.
Mhm.
Także był dla nas to swoisty sprawdzian tego, co może się wydarzyć.
Tego, co się wydarzyć, nie? Dla dziewczyn to też było coś zupełnie nowego, prawda?
Tak, to znaczy w ogóle ja przed wejściem na scenę mówię, słuchajcie dziewczyny, no musicie przygotować się na to, że będę was wpuszczał na minę od czasu do czasu. Dlatego, że sam nie jestem w stanie powiedzieć teraz, jak to się potoczy, tak? Jakie wam zadania dam na scenie. Musicie po prostu reagować szybko, co się będzie działo.
Znaczy to jest fajne dla aktora, kiedy on dostaje takie rzeczy, bo chyba dla dziewczyn to właśnie, jak sam mówiłeś, była to nowość. Jeżeli aktor się w czymś takim znajduje, no to nabywa nowych doświadczeń, prawda? Potem się czuje moim zdaniem pewniej po jakimś czasie.
Ja myślę, że to jest w ogóle najlepszy sposób na zdobywanie warsztatu praktycznego.
Tak, też tak uważam.
To oczywiście nie zawsze wychodzi na dobre sztuce i temu, co się pokazuje dla widza.
Ale jeśli chodzi o doświadczenie, prawda, samo.
Tak, ale myślę, że w takiej sytuacji, kiedy wiedzieliśmy, na co się piszemy, wiedzieliśmy, czym ryzykujemy i podjęliśmy wspólnie taką decyzję, myślę, że można dużo pozytywów znaleźć.
Tak, też uważam, że było to całkiem ciekawe i fajne, tym bardziej, że był to spektakl, który ty w jakiś sposób pociąłeś i opowiadałeś o nim podczas grania tego spektaklu i to było naprawdę ciekawe.
Tak.
No szkoda, że nie mogliście zrobić tego, bo lubię bardzo ten spektakl. Fajne rzeczy się tam dzieją, jak są wszystkie dziewczyny i razem ta energia, która jest między wami. A coś nowego robicie teraz, tak swoją drogą?
Pracujemy teraz nad dwoma spektaklami. Jeden to jest, powiedzmy, kontynuacja Teatru Absurdu, spektaklu Kronika Przypadków, który pokazujemy od 2 lat już.
Mhm. Tak, no właśnie o tym pomyślałem.
Na podstawie tych samych opowiadań, tego samego autora postanowiliśmy zrobić drugą część. Ona oczywiście będzie pod zupełnie innym tytułem, natomiast jakby zostanie zachowany ten podstawowy poziom absurdu, pokazany troszeczkę w innej formie, to znaczy jakby też chciałbym, żeby dziewczyny spróbowały podejść do teatru absurdu w nowy sposób.
Mhm, taki jak... Mhm. Ale będziesz bazował też na podobnych tekstach? Może tego samego autora, czy...
Tak, to są teksty tego samego autora. Jest ten sam humor, natomiast podane w zupełnie inny sposób.
Rozumiem. Coś w stylu dyptyku z poprzedniej, tak?
I chcemy...
Coś może można tak nazwać?
Można tak to nazwać, tak. Natomiast chodzi bardziej o to, aby dziewczyny mogły dotknąć jakby nowej jakości w sposobie gry, nie?
Mhm. Rozumiem.
To jest ten pierwszy spektakl. Natomiast drugi spektakl to jest już spektakl stricte dramatyczny na dwie osoby.
A.
W tym spektaklu gram ja i gra Ala Godyńska.
Mhm.
I reżyseruje to moja żona.
A, to ciekawe. To jestem, macie jakiś przewidywalny termin premiery?
Tak. Premierę planujemy na koniec marca.
Koniec marca. Dobra, super.
Koniec marca tego roku. Natomiast zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie, dlatego że Ala teraz jest przed maturą, tam jest bardzo, bardzo dużo zamieszania, także ciężko jakby jest to przewidzieć, ale póki co plan jest, żebyśmy do koniec marca.
Mhm. No, różne. Rozumiem. A jak festiwal? Tak, klimacik, jeśli o to chodzi. I tak, jak się czujesz na tym tutaj u nas?
Wiesz co, klimat jest bardzo specyficzny, <laughs> dlatego że jest tak, że jest bardzo duża koncentracja wieczorem tego, co się dzieje.
No, dawaj. Tak. Mhm.
Spektakle, koncerty i potem jest takie pół dnia następnego, w którym próbujemy się jakby odnaleźć, nie?
Odnaleźć w tym wszystkim, tak.
Próbujemy się odnaleźć.
Mhm.
No to pewnie też jest spowodowane tym, że część rzeczy odbywa się tutaj w Teatrze Brama, część w GDK-u.
Mhm. Cześć w GDK-u. A wolałbyś, żeby to było tak przez cały dzień, tak? Nawiązując do tego, czy?
Wiesz co, troszkę, to znaczy troszkę mam takie wrażenie, że szukamy się z grupami przyjezdnymi, tak, z uczestnikami, ale i tak jest fajnie, bo to jest też taka ciekawa sytuacja, że jakby jak stąd przechodzimy do Domu Kultury i odwrotnie, to mijamy się non-stop gdzieś na ulicach i ma się takie wrażenie, że jakby Goleniów jest opanowany po prostu przez grupy teatralne, nie?
Mhm. Mhm. Nawzajem, no. Mhm. Że miasto żyje przez festiwal, rozumiem. Mhm. Tym bardziej, że jest jedna droga. No dobra, także dziękuję Krzysiowi bardzo za rozmowę. Jutro trzeci, ostatni dzień festiwalu. Również spektakle i koncerty, na które serdecznie zapraszamy. To wszystko z mojej strony. Żegnam.